To jednak możliwe? Olej z dwulitrowego silnika diesla Volvo V dziewięćdziesiąt i po jedenastu tysiącach kilometrów użytkowaniu w trudnych warunkach nie musiał być wymieniany? Skończył się problem z nadmiernym przedostawaniem się sadzy i paliwa do oleju silnikowego? Co to za olej silnikowy? Jakiej marki? Jak wyglądają wyniki badań? Jak pokazywaliśmy w zeszłym roku publikowany materiał Jak Volvo zaleca niszczyć Twój silnik i skrzynię biegów, zalecając na przykład do silnika normę olejową wskazującą na konieczność stosowania oleju zero W dwadzieścia, czy nie zalecanie wymiany oleju w automatycznej skrzyni biegów, nie mówiąc już o zalecaniu, stosowaniu do tych skrzyń automatycznych Aisin oleju całkowicie niespełniającego ich faktycznych potrzeb, to ten sam, wcześniej pokazywany egzemplarz od czasu wykonania prac warunkowych ma stosowane indywidualne kompozycje olejowe w technologii MyNano. To wcześniejsze badanie oleju zalecanego i stosowanego na rynku zero W dwadzieścia i choć użytkownik na gwarancji zgłaszał do A S O problematykę nadmiernego przedostawania się paliwa do oleju silnikowego, wzrastał nawet poziom oleju, to nic z tym nie robiono. A jak wykazały wcześniejsze badania oleju, w tym oleju nie tylko było sporo paliwa, lecz po kilkunastu tysiącach kilometrów olej silnikowy potrafił być całkowicie zdegradowany, zniszczony, doprowadzając do nadmiernego zużycia wewnętrznego, strat wewnętrznych, co widać między innymi po sporej ilości ścieru metalicznego. Jednak od zastosowania technologii MyNano Volvo pracuje aksamitniej, lżej i płynniej, spalając też mniej paliwa. I choć teraz ma już większy przebieg, użytkownik nie zdołał jeszcze wykonać pozostałą część zaleceń, to wyniki tego badania indywidualnej kompozycji olejowej MyNano w wersji Heavy po jedenastu tysiącach kilometrów od wymiany. Użytkowanie w trudnych warunkach, gdyż sporo jazdy w mieście. Istotne parametry z uwagi na skład chroniony prawem autorskim zostały zakodowane, a mimo takiego przebiegu istotne parametry jak lepkość oleju, skład pierwiastkowy na akceptowalnym poziomie, oznaczone kolorem zielonym i tak naprawdę stan oleju pozwalający na dalszą eksploatację. Nawet liczba zasadowa nadal na akceptowalnym poziomie, gdyż wcześniej na oleju zero W dwadzieścia jej wartość była krytycznie niska, na poziomie dwa trzydzieści. Do tego, jak widać, niewielkie ilości ścieru metalicznego, a jak podsumowuje w komentarzu personel laboratorium, odnotowano niewielkie ilości sadzy i paliwa, a po jednokrotnym wypłukaniu tego silnika w technologii MyNano silnik jest ponownie czysty, co potwierdza znaczący wzrost sprawności tej jednostki napędowej, wzrost szczelności dynamicznej, lepsze spalanie mieszanki i tym samym znaczący efekt, jeszcze bez usprawnień zmian mechanicznych. To tak naprawdę jedynie po wykonaniu świadomego, pełnego technicznie serwisu i zastosowaniu indywidualnych kompozycji olejowych do silnika i skrzyni biegów. Po więcej informacji w zakresie przyczynowo-skutkowych badań olejów, zakresów diagnostycznych w temacie indywidualnych kompozycji olejowych zapraszamy do zapoznania się z informacjami na stronie mynano kropka p l w dziale Jak skorzystać z MyNano, pakiety dla klientów indywidualnych, badania oleju i paliwa, a następnie do bezpośredniego kontaktu z nami.